No to witajcie akwaryści, witajcie, a właściwie co chcę Wam dzisiaj pokazać, a właściwie mam nadzieję, że to usłyszycie. No to słuchajcie, co my tu mamy? Słabo widać, bo jest słabe oświetlenie, ale to jest traktor, tak? To jest traktor. A teraz Wam pokażę, jaki to jest traktor. No i teraz nasz traktorek jest lepiej widoczny. Słuchajcie, co tu mamy? Słyszycie? Chyba słyszycie. A jak nie słyszycie, to musicie uwierzyć mi na słowo. Aquael, Unifilter, czy Ultra w tym momencie. Zaraz, jak on się nazywa? Ultra Filter Aquaela. Flagowy produkt, słuchajcie. Flagowy filtr kubełkowy, który kupiłem tak naprawdę od razu po premierze. Kupiłem wersję bez Wi-Fi. Bardzo dobrze, bo bym przepłacił. I byłem bardzo ciekaw tego filtra. Bardzo mi się podobało to, że on miał mieć prefiltr. Natomiast pierwszy, jeżeli oglądaliście moje filmy, to widzieliście, że pierwszym moim zdenerwowaniem było to, że już przerzeźli i dali same praktycznie włókniny filtracyjne na wkłady, a nie gąbki, więc musiałem je dokupić, ale to nieważne. Słuchajcie, filtr tak naprawdę od pewnego czasu terkocze strasznie. To nie jest kwestia, od razu powiem wszystkim hejterom, to nie jest kwestia brudnego wirnika. I to nie jest kwestia tego, że ten filtr po prostu jest na przykład źle złożony, czy z innego powodu, który by wynikał jakby z tego, że akwarysta coś zawalił. Pokażę Wam teraz, jak on się zachowuje w akwarium. No dobra, moi drodzy, no to patrzcie. Tutaj mamy wylot od ultra. Pięknie. A co tu się dzieje? Filtr nie daje rady przepompować wody. Po prostu się zapowietrzył. I słuchajcie, nie byłoby nic w tym takiego tragicznego, gdyby to się stało raz, dwa razy. Natomiast to się dzieje kilkanaście razy dziennie. I to od pewnego czasu. Ja początkowo myślałem, że filtr jest źle. Zobaczymy, czy on sobie poobserwujemy. Zobaczymy, czy da radę, bo on w końcu da radę. Natomiast jeżeli filtr kilkanaście razy dziennie potrafi się zapowietrzyć i dopiero jak ten przepływ pójdzie teraz, oczywiście mógłbym zaciągnąć wodę, żeby on dał radę. Natomiast to chyba nie o to chodzi w filtrze kubełkowym, żeby się zapowietrzał co chwilę. O, widzicie, pompa teraz przestała pracować. Znowu zaczyna, próbuje, próbuje, próbuje. No to co, zaciągniemy wodę? Nie, nie zaciągniemy, niech się męczy. Niech się męczy, dlatego że to ostatnie jego chwile w moim akwarium. I teraz tak, myślałem, że jak to akwarysta z akwarystyką bywa, akwarysta coś zrobił źle, ja też nie jestem wszystko wiedzący. W związku z tym pomyślałem, no kurde, coś zawaliłem, coś źle złożyłem. No ale niemożliwe, no w końcu mam dopiero 30 parę lat doświadczenia w akwarystyce, więc mogłem coś zawalić, nie wiem wszystkiego. No ale jak widzicie, to wcale nie była moja wina.
O, pompa zaczęła głośniej pracować. W tym momencie troszkę więcej wody idzie. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. O. Trochę już przechodzi, pomożemy troszeczkę. A może zaciągniemy? O, idzie, idzie, idzie. I zobaczcie, co tutaj się dzieje. Idą kolejne bąble powietrza. Mam nadzieję, że to zobaczycie. O, widzicie? Kolejne. O czym to świadczy? Filtr, który działa tutaj już, nie wiem, drugi rok, ewidentnie się zapowietrza. Ewidentnie. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że ta cholera, słyszycie? Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Zapowietrza się kilka, kilkanaście razy dziennie. Nie wiem, czy widzicie. Mam nadzieję, że tak. To są bąble powietrza. I teraz pytanie, skąd ten filtr, w jaki sposób mógłby się zapowietrzyć? Co jest powodem tego zapowietrzania się? Czy jakaś nieszczelność tutaj, czy jakaś nieszczelność tutaj? Nie wiem. Słuchajcie, nie mam pojęcia. Prawda jest taka, że mam zamiar z tym filtrem zrobić jedną, jedyną słuszną rzecz, którą w tej chwili mogę zrobić. Czyli, no, pokażę Wam. Słuchajcie, co zrobić w takiej sytuacji? W sytuacji, kiedy filtr się zapowietrza, gdzie nie wiecie, co jest grane. Ja robię bardzo prostą rzecz. I to robię to po raz ostatni. Zamykam mu dopływ wody w tym momencie. Dodatkowo, czekajcie, czy to będzie widać? No, odłączam go od prądu. Odłączony. Dziękuję bardzo. I co robimy? Będziemy go pakować do reklamacji. Tak. Nie ma innego wyjścia. To jest filtr kupiony z pierwszej serii. I co się okazało? Mimo tego, że fajnie wygląda, podobało mi się rozwiązanie z tym, że ma prefiltr, to nadaje się tylko i wyłącznie, nie wiem, do czego on się nadaje, natomiast na pewno nie do filtrowania wody w akwarium. Wiem, że pierwsza seria miała problem, a teraz już powiem Wam, skąd o tym wiem. Zacząłem drążyć, pytać na forach internetowych, co jest grane, bo ten filtr już od jakiegoś czasu się zapowietrzał. Czy to jest wina tego prefiltra może, który tutaj się znajduje? Nie. Okazało się, że całe filtry, cała pierwsza linia tego króla filtrów Aquaela ma wadę fabryczną. W związku z tym dlatego te filtry się zapowietrzają. A jak się zapowietrzają, to nie pracują. A jak nie pracują, to po tym jak zaczynają, to cały syf, który mamy w filtrze skumulowany, oddają do akwarium z powrotem i pojawiają się jakieś tam problemy wtedy z wodą. W związku z tym pierwsza moja myśl, no tak, każdemu producentowi mogło się zdarzyć. Może to jest jednostkowy przypadek. Czytając fora okazało się, że to wcale nie jest jednostkowy przypadek, że to jest nagminne w przypadku tego filtra, że to jest normalne, że on po prostu się zapowietrza. Dopiero te kolejne serie, które zostały wypuszczane, poprawiane, dopiero były w porządku. Więc jeżeli macie pierwszy z pierwszych egzemplarzy i macie z nim takie problemy, o których ja mówię teraz, to oddawajcie go po prostu do reklamacji do Aquaela.
Ja wysłałem już maila do Aquaela, Aquael mi odpisał, żebym absolutnie od razu wysłał do nich i oni, nie wiem, czy wymienią, czy zwrócą pieniądze, nie mam pojęcia. W sumie wolałbym, żeby mi wymienili na poprawnie działający egzemplarz, bo to jest ewidentnie wada fabryczna. Natomiast jeżeli macie taki problem z tymi filtrami, to nie przejmujcie się, oddawajcie do reklamacji, dlatego że to jest ewidentna wada fabryczna, która nie powinna wystąpić, tym bardziej we flagowym modelu. To tak jak trochę jak Samsung Galaxy Note zaczął wybuchać w samolotach swojego czasu, też jeden z flagowych modeli telefonów Samsunga. Tak samo tutaj Aquael sobie w tym momencie strzelił w kolano, no nie wiem. Niby filtr dostał jakieś nagrody, natomiast na pewno nie pierwsza seria, bo po prostu jest dramatyczna. I teraz tak, myślałem, że każdemu producentowi się może zdarzyć. Że każdy, czy to Eheim, czy JBL, czy Oase, czy jakakolwiek inna firma. I zacząłem sobie analizować. Słuchajcie, tak. Po pierwsze, z Eheimem nie miałem nigdy tego typu problemów. Z Tetrą, która działa do tej pory, nigdy nie miałem tego typu problemów. Ta pompa też jest o wiele mocniejsza w Tetrze. Z Fluvalem, których miałem kilka w życiu, nie było takich problemów. Nigdy przenigdy. Jakie jeszcze miałem marki? No, <laughs> miałem białego Chińczyka, ale to jest zupełnie inny temat. On był tylko przez chwilę, bo nie działał. Ale to jest inna klasa, to nie można porównywać, nie wiem, malucha w gazie nie wiem, do Passata. Natomiast jeżeli producent wypuszcza moim zdaniem filtr, który ma być jego kluczowym produktem, jego flagowym modelem, no to on powinien być sprawdzony pod każdym kątem. I nie można wypuszczać takiego bubla, jaki wypuścili tutaj. No trudno. Jeżeli mi go wymienią, to mam nadzieję, że te kolejne serie są poprawnie działające. A póki co, no to co? Weźmiemy go sobie na taras i otworzymy, zobaczymy, jak wkłady wyglądają. Dlatego, że ten filtr był chyba czyszczony tylko raz. Tak jak to kubełek. Ja wiecie, że ja nie jestem zwolennikiem czyszczenia kubełków za często. W związku z tym zobaczymy, jak wyglądają wkłady filtracyjne właśnie w tym kuble. No akurat go przy okazji opróżnimy, ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, że chciałem zobaczyć, czy on przy tym, jak się zachowywał, czy nie miał lewego przepływu. A boję się, że taki przepływ może być w tym filtrze, ale sprawdzimy. Po prostu sprawdzimy. No dobra, moi drodzy, jesteśmy teraz na tarasie u mnie przy ulicy, więc jak będzie przyjeżdżał samochód, to mogą być cięcia. Podsumowując, zaraz będziemy go otwierać, zobaczymy, jak naprawdę on się zachowały się wkłady filtracyjne w środku. Mam nadzieję, że tego lewego przepływu nie było i że one są brudne, takie jakie powinny być brudne. Natomiast na jedną rzecz chcę Wam zwrócić uwagę. To są przystawki, które dołączył Aquael. I tutaj niestety, o ile mogę tłumaczyć jeszcze filtr, że dobra, trafiła się wada. Tak w tym przypadku, w przypadku tych przystawek, słuchajcie, nie mam pojęcia, dlaczego Aquael do swoich wiodących produktów Daje przyssawki tak słabej moim zdaniem jakości. Słuchajcie, nawet jeżeli się ich dotknie, to to wygląda mi jak pomieszanie jakiejś gumy z plastikiem, która jest sztywna, twarda i te przyssawki bardzo krótko trzymają się szybę. I wymieniałem te przystawki co chwila, wymieniałem je już chyba ze dwa razy, bo je można odkręcić i wymienić. Miałem od filtrów turbo i od innych, więc wymieniałem, ale to jest po prostu jakaś granda. Przystawki Eheima, przystawki Tetra trzymają przez 2, 3, 4 lata bez żadnego problemu. Ta twardnieje i nie nadaje się do niczego. Także moim zdaniem kolejny olbrzymi minus do Aquaela. To nie jest tak, że ja jestem negatywnie nastawiony do tej firmy, bo dużo sprzętu tej firmy mam. Natomiast w przypadku tego egzemplarza i wyposażenia, które jest tutaj, pomijam już wkłady filtracyjne, po prostu maksymalnie dalej działa. Także sorry, ale moim zdaniem same negatywy na razie. A jeżeli coś nie działa, no to nie powinno się tego kupować, a tym bardziej producent nie powinien brać za to tyle pieniędzy, ile tych pieniędzy chciał. No dobra, otwieramy. Dobrze, więc jeśli chodzi o przystawki, jeżeli słuchajcie, macie takie same zdanie jak ja odnośnie przystawek Aquaela, napiszcie mi o tym w komentarzu, żeby inni akwaryści również wiedzieli, a może ja się mylę, może to tylko ja mam jakąś, nie wiem, twardą, miękką, ciepłą, zimną wodę, która powoduje, że wszystkie tak naprawdę przystawki, które mam ze stajni Aquaela, tak się zachowują. No cóż, no dobrze. Filtr otwarty, póki co. Tutaj jest prefiltr. Obejrzymy. On powinien być brudny, zasyfiony. On był czyszczony, ale taka jest jego funkcja. No i jaki jest? Zbliżonko, tak, jest. Kratka przynajmniej brudna. Cały prefiltr. Pięknie brudny. O to właśnie chodzi. One mają być brudne, znaczy je trzeba czyścić. Natomiast ten prefiltr miał zadanie zbierać ten główny cały syf, który się miał nie dostawać do kubła w środku. No i okej. Powiedzmy, że w porządku. Prefiltr spełnia swoje zadanie. To jest duży plus dla nich, ok, ale mam brudne łapy. Brudne i mokre. No ale jak się czyści filtry kubełkowe, to tak jest. No dobra. Ja go oczywiście przed wysłaniem do reklamacji umyję, żeby nie wysyłać takiego syfu. Ale póki co zamykamy i otwieramy sam kubeł. Uwaga. Tutaj są dodatkowe zaczepy, co też jest fajną rzeczą w przypadku tego filtra, dlatego że jest podwójne jakby zabezpieczenie. No i zobaczymy. Otwarte. Teraz uwalniamy sobie zawory, niech ta woda zleci. Właśnie zleciała mi na stopy. Pokażemy jeszcze raz. Chciałbym, żeby ta woda, która jest w tych wężach, wyleciała, ale wyleciała nie na moje nogi, tylko wyleciała tam na zewnątrz. O! Dobra. Ok, otwieramy zawory. No.
Dobra, niech woda sobie zleci. Teraz filtr jest rozszczelniony i będzie go można bez żadnego problemu otworzyć. Zobaczymy, czy tak będzie to łatwe, jak ja mówię. Na pewno będzie zassany. No jest. Dobra, niech leci woda. No dobra, woda leci. Otwieramy sobie filtr. To jest prefiltr, to nie. Powinno pójść nie tak łatwo, jak myślę. Widzicie, tam woda cały czas się leje. Jak próbuję go otworzyć. Dobrze, ale już idzie coraz łatwiej. Ale mam wrażenie, że go gdzieś nie odpiąłem jeszcze. No nie, odpiąłem go wszędzie. Już powinien się otworzyć, natomiast jest ewidentnie zassany. No dobra, nic na siłę, wszystko młotkiem. Ale to dziwne, bo tutaj jak prefiltr jest otwarty, tam jest swobodny przepływ, tam powinno być dużo wody i on powinien się bez problemu otworzyć. No dobra. Nie wyślę zepsutego filtra na reklamację. Nie, bez problemu to się odpina, więc nawet jeżeli wam to odpadło, nie ma żadnego problemu. Ja zastanawiam się, dlaczego go nie mogę otworzyć. Widzicie, słabo doświadczony akwarysta z małym stażem i źle. I nie daje rady. Ale muszę go otworzyć, żeby zobaczyć, jak wyglądają wkłady. Dobra, zassany jest. Otwarty, otwarty. Leje się woda, niech się leje woda. Ok. No dobrze. No to co tam w środku się, panie, dobrze dobrodzieju dzieje? Wyjmujemy koszyk. No i co my tu widzimy? Widzimy w miarę czystą gąbkę. Jak na taki czas działania filtra bez czyszczenia jest dosyć czysta. A tak to chyba właśnie powinno wyglądać w przypadku dobrze działającego prefiltra. Natomiast jak obejrzymy gąbkę, moim zdaniem ona jest nawet za czysta. Jak myślicie? Przez 2 lata prawie?
No. Albo to dobrze działający prefiltr. Tu jest grubsza gąbka, która wiadomo, że będzie też brudna, ale nie aż tak. Lecimy dalej z koszykami. To jest łatwość w wyjmowaniu tych koszyków. To mi się podoba w tym Aquaelu. Ale wiecie, no, tak jak w samochodzie karoseria się podoba, ale samochód nie jeździ, no to trochę. No i tu mamy już te dolne gąbki, już są o wiele brudniejsze. Myślę, że tutaj nie ma lewego przepływu. Też trudno to troszkę stwierdzić. Natomiast z tego co widzę, no filtr filtrował, już to widać, to było w akwarium, ale nie filtrował tak, jak powinien filtrować. Co tam mamy na dole? Na dole mamy ceramikę, która jest czyściutka. Nawet za czysta moim zdaniem. Nie wiem co myśleć, bo nawet jak patrzę teraz na te gąbki, to część z nich w ogóle jakby nie miała osadu. Ja specjalnie ich teraz nie płukałem w żaden sposób. No. Mam mieszane uczucia, powiem Wam szczerze. Nie wiem, czy to wynika z tego, że ten prefiltr tak dobrze działał. Tutaj jeszcze mamy. Czy z tego, że tutaj najbrudniejsza powinna być. O, no i ona jest najbrudniejsza, ale też widać miejsca, gdzie cholera tak jakby w ogóle nie przepływało. No nie wiem. Dobra, może to jakaś moja paranoja. Natomiast moim zdaniem ten filtr ma jednak lewy przepływ. Kolejny koszyk. No i dobra. Nie ma więcej nic, nie powinno być. Nie ma więcej nic oprócz brudnej wody. W związku z tym wodę wylewamy, kubeł czyścimy, wkłady odkładamy i filtr gdzie jedzie do reklamacji. No nie ma przebacz, nie ma siły. Nie ma innej możliwości, nie ma opcji takiej, żeby coś, co nie działa lub źle działa, było u mnie w akwarium, działało u mnie w akwarium, no bo jeżeli coś nie działa, to no to po co ma być. Słuchajcie, jeżeli mieliście podobne problemy z filtrem Ultra Turbo, nie, nie Ultra Turbo, Ultra Filter Aquaela, napiszcie mi o tym w komentarzu, bo podejrzewam, że nie jestem jedyny, który miał problem z tym filtrem. Znaczy jestem nawet o tym święcie przekonany, bo ja wiem o tym, że nie tylko ja miałem te problemy. W związku z tym napiszcie o tym w komentarzu i zobaczymy, jaki będzie dalszy rozwój sytuacji. Bo mam zamiar złożyć reklamację w Aquaelu i zobaczymy, co oni zrobią. Ale o tym Wam powiem na kolejnym filmie. Także póki co dajcie łapkę w górę, jeżeli film był przydatny i do następnej akwagadki.